Dzień dobry. Witam uczniów klasy pierwszej na kolejnej lekcji informatyki. Dzisiaj przypomnijcie sobie sposoby zapisywania wyrazów z ogonkami i kreseczkami, czyli z tak zwanymi znakami diakrytycznymi oraz sposoby zapisywania plików. Co to są te pliki? Otóż każda praca, którą wykonujecie w komputerze, jeśli zostanie zapisana i otrzyma swoją nazwę, staje się plikiem, czyli zbiorem zapisanych danych. Plikiem może być wykonany przez Was rysunek, opowiadanie, notatka, film, zdjęcie, a nawet program komputerowy. Będziemy pracowali w programie Word. Zamierzam napisać do Was list. Wybiorę większy rozmiar czcionki, żebyście dobrze widzieli, i zaczynam pisanie listu. Kochani uczniowie, bardzo się za Wami stęskniłam. No tak, ale się na końcu piszemy e. Jak napisać literę E? Przypominam, wciskamy prawy przycisk Alt na klawiaturze i literę E. Stęskniłam. Teraz muszę napisać literę Ł. Wciskam Alt i literę L i pojawiła się litera Ł. Następne zdanie zaczynamy wielką literą. Chciałabym napisać: święta już minęły. Święta. Żeby napisać wielką literą wyraz święta, należy wcis- wcisnąć trzy klawisze. Shift, Alt i literę S. To nie jest koniec listu. Chciałabym go dokończyć w późniejszym terminie, ale żeby nie stracić tego, co już napisałam, należy zapisać plik. Jak można zapisać swoją pracę? Spójrzcie na górny pasek. W polu plik należy znaleźć polecenie zapisz jako. Znajdujemy polecenie zapisz jako. Teraz wybierz miejsce zapisania swojej pracy.
Ja wybieram pulpit. Nazwa pliku. W tej białej ramce trzeba nazwać swój plik. Widzicie, mój nazwał, nazwany został Kochani Uczniowie, czyli jest to początek listu. Ale ja chcę zmienić nazwę, więc kasuję Kochani Uczniowie i nazwa pliku brzmi list. I wybieram pole zapisz. Mój list już został na pulpicie zapisany. Ale załóżmy, że chciałabym dalej pisać ten list. Wcale się nie nudziłam. Jak można zapisać zmiany, których dokonałam? Teraz wystarczy już kliknąć w ikonę na górnym, w górnym pasku zapisz i zmiany zostały zapisane. Można również zapisać swoją pracę, używając skrótu klawiaturowego kontrol S. Wybieramy nowy dokument i załóżmy, że napiszę wyraz sójka. Dlaczego sójka? Bo akurat w moim ogrodzie sójki budują gniazdo i ja sobie prowadzę takie obserwacje przyrodnicze. Jednocześnie przy wciśnięcie i przytrzymanie klawiszy kontrol S powoduje, że pojawia mi się pasek, wybieram polecenie zapisz jako, wybieram pulpit i za pomocą przycisku kontrol S zapisuję pracę. Jeszcze zmienię sobie tylko nazwę pliku. Tu jest sójka, a ja nazwę ten plik moje obserwacje przyrodnicze. I wybieram zapisz i już plik został zapisany. Powtórzymy teraz poznane skróty klawiaturowe, grając w grę pomylone kontrole.
Posłuchaj wierszyka. Uzupełnij luki brakującymi elementami. Przesuń je z dolnej części ekranu. W komputerze na stoliku aż się roi od guzików. Jest tu spacja od odstępów,
Wybieramy spację, to jest ten długi klawisz
Shift od wielkich T i O.
Shift.
Jest i Enter z nową linią,
Klawisz Enter znajduje się po prawej stronie klawiatury.
prawy Alt od N i O.
Prawy Alt,
Są i cyfry, i litery, wszystkich nieco ponad sto. Pomyliły jednak role zagubione dwa kontrole. Zapomniały, z czym kopiować, a z czym wklejać każdy ma. Pomóż szybko tym biedakom. Wstaw tu treść nie byle jaką. Bo to wiedzieć ważna rzecz, kiedy skrótów użyć chcesz. Kopiuj, kontrol wciśnij z C. Wklej, z kontrolem użyj V. Cofnij, kontrol znajdź i Z. Jeszcze zapisz, kontrol S. Pamiętają już kontrole zapomniane swoje role. Ty pamiętaj o tym też. Kontrol to jest ważna rzecz. Kopiuj, kontrol wciśnij z C.
Kontrol C, kopiuj,
Wklej, z kontrolem użyj V.
Kontrol V, wklej.
Cofnij, kontrol znajdź i Z.
Twój przyjaciel Kontrol Z.
Jeszcze zapisz. Kontrol S.
Kontrol S. Zapisz.
Brawo! Świetnie ci poszło. Dzięki tobie kontrole już nigdy nie pomylą swoich ról.
Proszę, poćwiczcie kopiowanie, wklejanie i zapisywanie plików. Pozdrawiam Was ciepło. Do zobaczenia.